Zostańcie do końca, bo opowiem wam o nowych przeciekach w Pet Simulator X, nowym świecie, nowych rzeczach. Zapraszam serdecznie, a także rozdamy sobie nowe peciki. Moi drodzy, zapowiada się naprawdę kozacka aktualizacja. Idziemy jak co zawsze pozbierać sobie troszkę Lucky Coinsów. Moi drodzy, pewnie część z was może nie zauważyła tego, co zostało napisane, jeżeli chodzi o Pet Simulator X i nowy update. Popatrzcie sobie, mam tutaj screena. Dwa razy więcej coinsów i lucka, czyli szczęścia. Event będzie od 20, czyli już jutro, w miejsce, kiedy miał być update oczywiście. I dostaniemy to, słuchajcie, przez tydzień, więc naprawdę będzie mega spoko. To też zauważył Math YouTuber taki z zagranicy. I słuchajcie, to jest jakby część przygotowań do nowego świata. Miłego, wesołego otwierania, zdobywania petów. Słuchajcie, czyli to jest przygotowanie do nowego świata. Bardzo się cieszę, że coś takiego w końcu będzie miało miejsce, ponieważ no, nowy świat bardzo się nam przyda. No niewątpliwie wszyscy na to czekają, prawda? Na nowy świat w Pet Simulator X. Bardzo fajnie, chociaż żałuję, że te update'y nie są co tydzień, ale może dzięki temu będą te nowe światy częściej, tak? Może co 2 tygodnie, albo co miesiąc nowy świat, a potem będą jakieś eventy. No ale słuchajcie, mega się cieszę. Tylko teraz tak, jaka jest teoria? I chcę poznać wasze też, więc śmiało piszcie w komentarzach teraz do tego filmu. Jak wy myślicie, jaka jest wasza teoria, dlaczego jakby w przygotowaniach do tego, żeby... Dlaczego oni nam dali dwa razy więcej szczęścia i dwa razy więcej monet i że niby to mają być przygotowania do nowego świata? Dlaczego zwiększana ilość monet i zwiększona ilość jakby szans na huge pety, czy na pety w ogóle te lepsze, ma być to jakieś przygotowanie do nowego świata? I tutaj jest parę teorii, ja się podzielę z wami <clears throat> moimi teoriami. Po pierwsza jest taka, że szczęście nam dają po prostu, bo prawdopodobnie większość huge petów zostanie usunięta. Mianowicie, jak wiecie, mamy jeszcze troszkę tych huge petów, mamy balonowego huge peta, mamy jeszcze te Dude Fairly, który jest jednym z najlepszych petów do zdobycia. Zresztą, słuchajcie, zobaczymy, czy tak w ogóle jest. Może już usunęli. Chodźmy do tego świata i się przekonajmy, bo jeżeli się okaże, że oni usunęli już tutaj jakieś pety, to może być coś na rzeczy. Zaraz sprawdzimy. Tutaj mamy oczywiście w sekretnej krainie te peciki. Zaraz sprawdzimy, czy są huge pety tutaj jeszcze, czy jeszcze nie ma. Jest tylko zielony, wcześniej był jeszcze czerwony, jak widzicie.
W kartonowym, w Doodle Worldzie mamy najlepszego peta, czyli ten huge pet będzie jeszcze łatwiejszy do zdobycia. To będzie prawie taki jak Huge Hellrock, ten Doodle Fairy, powiem wam szczerze. Więc mamy jeszcze na farmie oczywiście huge peta. I prawdopodobnie te pety zostaną po prostu usunięte. Myślę, że Doodle Fairy czy może ten farmowy zostanie tutaj. Natomiast reszta będzie usunięta. I słuchajcie, jeszcze mamy Kawaii Cata i mamy ten Kawaii Temple i moim zdaniem, jak widzicie, ten Kawaii World już jest zakończony, no bo na końcu jest, o nie, o nie, na końcu jest już świątynia i już dalej się nie da iść. No tutaj mamy w tym jajka, słuchajcie, ile tu kosztują? Zaraz sprawdzimy, podepnijmy sobie wszystkie pety. 512 milionów za tego kota, nie? Także to jest bardzo dużo. <coughs> Ile ja w ogóle dostaję jakby za niszczenie tych tutaj? Kurka, no zniszczcie mi. Ciekawe, czy ja dostaję tu jakąś dużą ilość coinsów, chociaż tak naprawdę 17 milionów per tick to nie jest dużo. Chociaż naprawdę to tu się opłaca tak niszczyć te pety. No ale to jest moja jedna teoria, że po prostu huge pety zostaną usunięte i dlatego nam dają szczęście, żebyśmy sobie jeszcze je zdobyli. Ale być może będzie jakoś to inaczej zrobione i po prostu te nowe światy będą kosztować na przykład dalej cartoon coinsy, tylko że będzie to o wiele droższe. Tak mi się wydaje, że może tak być, że po prostu będą o wiele droższe jajka, czyli nie już 500 milionów, tylko na przykład bilion cartoon coinsów. Albo będzie nowa waluta, chociaż co szczerze wątpię, bo jeszcze im zostało tam na Limbo trochę miejsca, żeby dodać nowy świat. Więc moim zdaniem, no, zapowiada się ciekawie, nie mogę się już doczekać za ten tydzień. Moim celem, tak jak wam wspomniałem, ja teraz już nie gram jakoś tak często w Pet Simulator X. Moim celem jest, żeby sobie zrobić te wszystkie ulepszenia. No jakbym, myślę, że bez problemu zrobiłbym je w jeden dzień, tylko po prostu no nie gram tyle już w Pet Simulator X. I to jest moje zadanie. Potem będę chciał oczywiście na hardkorze zdobywać sobie te lepsze pety, żeby przygotować się do nowego update'u i myślę, że będzie to o wiele jeszcze ułatwione, jeżeli będą te Lucky i Cartoon Coinsy 2, to już zrobimy to wszystkie te ulepszenia mega szybko, więc to jest mega spoko. Już teraz, jak widzicie, mam bardzo dużo. Mam bardzo dużo tych coinsów, ale potrzebuję ponad 2 biliony, 2,5 biliona, żeby sobie zrobić upgrade'a na szansę na huge peta, no bo trochę to jeszcze potrwa, nie? Ja tu mam, patrzcie, 2,25, ale chcę jeszcze wylewelować sobie te wszystkie resztę tych ulepszeń, żeby mieć to wszystko na maksa, bo lubię jakby mieć wszystko max, tak?
No i zobaczymy, jak będzie. Niestety, wiecie, ta AFK metoda jest taka średnia. Najszybciej jest po prostu leścić tak jak ja lecę, niszczyć te wszystkie skrzynie. Co ciekawe, tutaj bardzo dużo punktów szybko się zdobywa i mam dodatkowe otwieranie, więc myślę, że tych huge petów będzie mega dużo do zdobycia, tym bardziej, że jeszcze będzie szansa dwa razy lepsza na pety, więc to nam dużo da. Pytanie tylko, jestem ciekaw, czy te banany coś zwiększają tutaj w tym świecie szanse na te huge pety, bo słyszałem, bo jak wiecie, jakby mnożnik coinsów tutaj nie działa z tych owoców. Więc to jest takie smutne, to jest takie średnie. No ale co zrobić? Dobra, poniszczmy sobie jeszcze to. Także dajcie znać waszą teorię, jak myślicie, czemu oni wprowadzili coś takiego? Czy coś tutaj będą jeszcze kombinować być może nowego? Ja nie wiem, po co oni coś, chyba że dali to tak po prostu, żeby nas udobruchać, że update'y są teraz co 2 tygodnie, no i dali nam na osłodę, że możemy sobie, tak jak było z Huge Hellrockiem, nie? Taki bajcik, że a nie było pół roku update'ów, ale macie Huge Hellrocka za darmo, nie? Może coś takiego być na rzeczy. Tak mi się wydaje, że też tak może być. Słuchajcie, ja jeszcze pójdę do Tech Worldu, bo mamy sobie tutaj jeszcze parę petów prawdopodobnie do zrobienia. Ja sobie zrobię Dark Matter. Proszę bardzo, mamy tutaj jeszcze questy dodatkowo zrobiłem, więc jest kozacko, całkiem spoko. Tu mamy te sombrero. Te sombrero sobie porobię na 12 godzin, myślę, że spoko. Będę sobie go oszczędzał jakby te pety. No mam ich dużo, a tak szczerze to co ja mam z nimi zrobić, tak? Widzicie, ludzie też nie będą chcieli kupować jakby tych petów. Szkoda, chciałbym, żeby zrobili ten market, słuchajcie. Jakby zrobili market globalny, że ja sobie umieszczam pety i wy sobie możecie je kupować. To by był sztos, to bym się cieszył. No bo by mi to naprawdę ułatwiło strasznie rozgrywkę. Dobra, te sombrero sobie tu dam. I jeszcze zrobimy sobie Dark Mattery. No jak widzicie, ja mam pełno tych Lucky Monkey, to już zrobimy sobie, myślę, że na 30 minut. Czemu nie? Kto mi tam zabroni? Jak najbardziej mogę to zrobić. Chociaż tak szczerze mówiąc, no bardziej bym wolał jakby shiny wersję, no ale kto tam wie. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle z pogadanek. Ja teraz pójdę, rozdam wam peciki. Bardzo wam dziękuję. Do zobaczenia.